Zera.
Do zera, tak. Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z C S na moim kanale. Jest ze mną mój przyjaciel Filip,
Siema.
który... Powiem wam tak, znamy się już chyba cztery albo pięć lat, coś w tym stylu, a gramy pierwszą gierkę od jakiegoś czasu, a mamy kontakt ze sobą jedynie taki, wiecie jak. <laughs> Czy to Facebook, czy coś.
Tak, piszemy od czasu do czasu.
On jest mój... Tak.
Nice.
<laughs> No musiał być mój kill już. Na dobry początek. Teraz co proponujesz w drugiej rundzie, powiedz.
Ja Galilem sobie zagram. Takie dwa fleszyki.
No właśnie też. <laughs> Ta sama broń na daną rundę challenge. <laughs>
Dead.
Prawie był mój. <laughs> Ale takie tylko prawie.
Daję.
<laughs>
No tak średnio z formą, ale...
Ja ostatnio to w ogóle coś takim nie w formie jestem do kitu, powiem ci szczerze. O, właśnie mi trafił, ale... No kurde, no serio, ludzie złoci.
Dead jest. Z góry nie żyje. Jest yy, podwójne drzwi jakoś tutaj.
Właśnie coś tam słyszę. Aha, z D, długie, podwójne. <clears throat> Au. <laughs>
Oła, po głowie był. Dobra, to było my bad.
Prawie. <laughs>
O, więc dziewięćdziesiąt.
Chciałem powiedzieć właśnie, że dałeś mu dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jednak nie. <laughs>
Jest dziewięćdziesiąt jeden.
Jeden leży. Akurat w tym momencie miałem strzelać do niego, o X D. Dobre. Very good tactic. Dawaj, żeby odcinek trwał bardzo był bardzo krótki. Rozwalamy typów na ostro.
Dobra. O, na dole jest i na górze. Po lewo jest tam i po prawo tu na dole.
Okej.
O, i na górze był po lewej. Nice.
W końcu. Jeden na dwa. Czasami takie klacze ci dodawają siły, a później nadejdzie runda, którą przepieprzysz, nie? <laughs>
Czasami tak jest.
No. Najważniejsze, że mamy czwórkę. <laughs> Miało być do zera, ale będzie do jednego za to.
O, minus trzydzieści cztery, nice.
Ale wiesz, mi to tam... O, nie było żadnych problemów. Nie no, super gierka ci powiem.
No, kierujesz mnie. <laughs>
Ty rzeczywiście. <laughs>
Dobra, to już muszę dwa kile zrobić szybko.
Albo ja kolejne dwa.
A, ała, A W P, lewy, po lewej. Tam na górze od C T.
Co? Ty po... Jak, jak ten nie, nie, nie szedł, powiedz mi? Przecież był... Przecież był celownik ewidentnie na nim. Czy ja źle widziałem?
Mm, w sensie recoil chyba gdzieś, nie wiem. No albo celownik miałeś na nim.
Ty, no bo... Te, teraz mnie Valve zszokował, nie? Valve Gaben, dawaj mi killa. Co z... Nie, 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 nie. Ej, czuję się oszukany przez Valve. <laughs> I to ewidentnie. No nie, góra jeden. Źle ten, dałem full auto. Cholera. A ty masz eko jeszcze.
Mm, pobite. Minus osiemdziesiąt dziewięć.
Mam, na, mam nadzieję, że tylko, że nie przeszkadzają wam od Filipa takie od klawiatura ta.
Ach, klawiatury.
<laughs> Mi to akurat nie przeszkadza, ale mam nadzieję, że jakoś wybaczycie mu to. <laughs> Chyba idą do okna, ale teraz nie jestem pewny.
Pojedyncze.
O kurde.
Tam otworzył.
Ja coś słyszałem, jakby ktoś przychodził wcześniej od...
Jest, nie żyje.
Najsik, najsik, dobrze. Czemu ten Glock jest bez skina? Ja się pytam, początkujący gracz. <laughs> Obity z granatu. O, tak.
Żyje.
Dokopałeś mu tam.
Tam będzie drugi, bo bombę tam miał chyba, mi się wydaje. Um, szyby jest jednak.
O kurde.
A, nice try.
Myszka mi się ześlizgnęła na podkładce.
Zero ma, nice.
Jest.
No i gites. Ty, ten, ten śmieć wziął rosyjski moją broń.
Aha. Aha.
<laughs> Jak ktoś się będzie pisał w komentarzu, czemu grać P dziewięćdziesiąt, to wiesz, może zawsze odpowiedzieć, nauczyłem się od Izaka. Z nie... Co? czternaście w jeden dostał, nie wiem jak. Przez ogień nie, nie widziałem go dobrze. No i gites. Widziałeś mój odcinek z augiem? Czy nie jeszcze? <laughs>
Yy, na Inferno chyba był, tak? Czy nie?
Na Inferno i chyba na czymś, chyba na Nuku też.
Yy, widziałem tylko ten moment z Inferno, w sensie drugiej mapy nie widziałem akurat.
Aha. Kurde, jest na dole, idzie po, na okno. Albo się cofa. <laughs>
Pestka.
No i teraz słuchajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z Filipem, widzieć nasze wygrane fantastyczne, to zostawiacie dużo łapek w górę, wtedy będę czuł się zmotywowany. Zostawiacie komentarze, subskrypcję, kto jest nowy i dzwonek, żeby nie przegapić żadnego nowego materiału. Na razie, cześć! I Gold cztery jeszcze z nami był.